Dzień dobry, tu Listek Elf. Niemieckie władze zdecydowały się na zamknięcie i zakazanie dalszej działalności niemainstreamowej spółce medialnej. Decyzję w tej kwestii podjęła minister spraw wewnętrznych pani Nancy Faeser, która ogłosiła na Twitterze, że dziś zakazałam działalności skrajnie prawicowego magazynu Compact. Działa on w sposób nie do przyjęcia przeciwko Żydom, muzułmanom i naszej demokracji. Nasz zakaz to poważny cios wymierzony w skrajnie prawicowe środowiska. Wspomniany przez panią minister magazyn Compact to dwie spółki wydające papierową wersję magazynu Compact, rozchodzącą się według danych, które znalazłem w internecie, w nakładzie około czterdziestu tysięcy egzemplarzy, oraz kilka kanałów na mediach społecznościowych, w tym główny kanał na YouTubie, posiadający ponad trzysta tysięcy abonentów. Decyzją ministerstwa wspomniane spółki nie mogą prowadzić już działalności, a wszystkie kanały, strony internetowe i wszelka działalność w mediach społecznościowych zostaje zakazana, a dostęp do nich na terenie Niemiec natychmiast zablokowany. Ponadto zakazano stworzenie, jak to napisane jest w piśmie, Ersatzorganisationen, czyli firm, które będą robić to samo, a będą zupełnie nowo założonymi spółkami. Ponadto zakazano używania jakiejkolwiek symboliki dotyczących tej firmy, czyli na przykład logo firmy. Od teraz zakazane jest publikowanie loga firmy i innych znaków w mediach, na ulicy, podczas wszelakich zgromadzeń. Oprócz informacji pisanej na Twitterze oraz pisma, które otrzymali zainteresowani, pani minister wystąpiła również na Twitterze osobiście i powiedziała nam, obywatelom, z jakiego powodu zakazuje działalności. Magazyn Compact, jak i kanały YouTube'owe magazynu Compact to dziecko Jürgena Elsässera, publicysty, który był pomysłodawcą i szefem wszystkich mediów należących do Compact, a biuro firmy i studio nagrywania filmów znajdowało się w jego domu. szesnastego lipca Jürgen Elsässer został obudzony w swoim domu o godzinie szóstej rano. Przed drzwiami stało ponad, jak to on mówi, trzydziestu policjantów. Jego dom został przeszukany, a rzeczy należące do firmy skonfiskowane, łącznie z krzesłami i stołami oraz, jak mówi sam Elsässer, z samochodem firmowym. Jeszcze tego samego dnia akcja policji i samo zakazanie działalności kompaktowej stało się przyczynkiem do fali krytyki działań władz, które przeleciała przez media społecznościowe. Przede wszystkim cytowano konstytucję, która mówi, że każdy może mieć swoje zdanie i swoje zdanie publikować. I że w Niemczech nie istnieje żadna cenzura. Byli tacy, którzy obwieścili koniec wolności słowa, czy też wolności prasy w Niemczech.
Do tej krytyki dołączył się znowu sam Elon Musk, który powiedział, że jest to tłamszenie wolności słowa butami. Jednak Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i sama pani minister miała swoje powody, dla których podjęła tego typu dramatyczną decyzję. Te powody zostały zawarte w ponad osiemdziesięciostronicowym uzasadnieniu decyzji. Przede wszystkim zarzucono magazynowi Compact rozpowszechnianie antysemickich, wrogich mniejszościom narodowym, a także rewizjonistycznych treści oraz teorii spiskowych. Ponadto magazyn Compact w swojej narracji i wypowiedziach samego pana Elsassera sugerował, cytat, obalenie systemu albo obalenie reżimu. Przez to, że magazyn Compact bardzo często rozróżniał tak zwanych bio-Niemców i obywateli z migracją w tle, ponadto dążył do zachowania populacji Niemiec w tradycyjnej formie etnicznej. Wytłumaczono również, dlaczego niedotrzymana została procedura, którą się stosuje w takiej sytuacji, czyli najpierw wzywa się zainteresowanych i przeprowadza z nimi rozmowę, co mają na ten temat do powiedzenia. Tym razem ministerstwo tego nie zrobiło, tłumacząc, że taka rozmowa, takie przesłuchanie byłoby ostrzeżeniem i mogłoby zagrozić całej akcji. Między innymi takie argumenty przedstawiło ministerstwo w swoim uzasadnieniu, jednak jest kilka wątpliwości prawnych dotyczących samego zakazu. Jak już mówiłem, niemiecka konstytucja gwarantuje wolność słowa, gwarantuje każdemu możliwość wypowiedzi i publikowania swoich opinii. Nie ma też prawa, które by zakazywało działalności spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, dlatego że publikuje treści, które nie są zgodne z mainstreamem. Dlatego też, aby znaleźć podstawę prawną, zastosowano pewien trik. Tym trikiem było określenie spółki z o o jako stowarzyszenia. W Niemczech istnieje prawo o stowarzyszeniach, czyli o tak zwanych Vereinach. To prawo dla Niemiec i dla Niemców jest bardzo ważne, ponieważ Niemcy uwielbiają się stowarzyszać w rozmaitych stowarzyszeniach. Od stowarzyszenia śpiewu po hodowców gołębi, na stowarzyszeniach palących trawę, jak to mówi nowa ustawa, kończąc. Ustawa oczywiście nie mówi, że spółka z o o albo grupa medialna może być traktowana jako Vereina, jako stowarzyszenie, ale nie mówi również, że nie. W związku z czym określenie stowarzyszenia w ustawie o stowarzyszeniach jest bardzo, bardzo szerokie. Dzięki temu ministerstwo mogło zastosować tego typu rozumienie prawa również do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Na podstawie tego samego prawa, czyli prawa o stowarzyszeniach, zostały skonfiskowane wszystkie aktywa materialne, które należą do, czy też należały do spółek grupy medialnej Compact. Ponieważ o ile zajęcie mienia spółki z o o nie jest takie proste, o tyle zajęcie mienia stowarzyszenia jest w ustawie dozwolone. Takie wykorzystanie prawa o stowarzyszeniach spotkało się również z krytyką.
Nie tylko prawników, ale również polityków. Pan Wolfgang Kubicki, zwany tutaj Kubiki, wiceprzewodniczący Bundestagu z partii koalicyjnej, wypowiedział się na Twitterze jasno, że nie może być tak, że prawo o stowarzyszeniach wykorzystywane jest do zakazania działalności grupy medialnej. Tak czy owak, pracownicy spółek grupy Kompakt również dostali pisma, w których poinformowano ich, że dalsza praca na rzecz tych przedsiębiorstw, czy też tych stowarzyszeń jest zakazana. I nie ma znaczenia, czy stosunek pracy dalej istnieje, czy nie. Ponadto u niektórych pracowników, na przykład u tego uśmiechniętego młodego człowieka, to jest Paul Klem, współpracownik Kompaktu, występujący często na kanale YouTube'owym Kompakt, u niego w domu również była policja i również o szóstej rano jego mieszkanie przeszukano. Dużo zainteresowania i wątpliwości w niemieckich mediach społecznościowych wywołało również to zdjęcie. To jest zdjęcie, gdy policjanci stoją przed domem Elsässera, który jest ubrany o szóstej rano jeszcze w szlafrok. Kto zrobił to zdjęcie i dlaczego wiedział o tym, że będzie akcja policyjna? Okazało się, że to zdjęcie pochodzi od pana Hardiego Kriegera, który, jak można wnioskować z jego strony internetowej, specjalizuje się w fotografowaniu tego typu wydarzeń związanych z prawicowym ekstremizmem. Niektórzy użytkownicy Twittera nazywają go również fotografem Antify. Sam pan Krüger, zapytany podczas akcji policji, co on tu robi i skąd on wiedział, że taka akcja będzie miała miejsce, nie chciał na to pytanie odpowiedzieć i zagroził pytających, pytającym konsekwencjami sądowymi. Już teraz wiemy, że panowie z niezależnej telewizji A U F jeden otrzymali od Krügera żądanie zadośćuczynienia w jakiejś tam kwocie za to, że mimo że nie wyraził zgody, jego wypowiedź odmawiającą udzielenia informacji, skąd wiedział, opublikowali na mediach społecznościowych. W Niemczech odbyły się mgliste protesty przeciwko zamknięciu Kompaktu. Na przykład ta pani, którą widać na zdjęciu razem z policjantami, ma na sobie koszulkę, na której poza napisem widać również C w kółku, czyli logo, znak firmowy Kompaktu. Policjanci tłumaczą, że znak firmowy Kompaktu jest od dzisiaj decyzją ministerstwa zakazany i absolutnie tego C w kółeczku nie może na sobie nosić. Są też tacy, którzy natychmiast zameldowali się do ministerstwa, że wypełnili polecenia rządu i u nich w sklepach, w tym przypadku w Kauflandzie, czasopisma Kompakt już nie ma. Ponieważ, jak mówią niemieccy prawnicy, decyzja o zakazie jest podjęta na, powiedzmy, dyskusyjnych podstawach i niektórzy twierdzą, że w sądzie nie da się tej decyzji utrzymać i ministerstwo będzie musiało po decyzji sądu od tego odstąpić. Jak będzie, nie wiadomo. Sprawa w sądzie to jest zawsze loteria i to bardzo kosztowna loteria, nie mówiąc o tym, że trwa bardzo długo.
W związku z czym nie sądzę i inni też nie sądzą, że pana Elsässera będzie stać na przeprowadzenie tak wielkiej kampanii w sądzie, która będzie kosztować majątek, jeśli chodzi o adwokatów, i będzie trwać być może kilka lat. Po kilku latach zresztą czytelnicy Kompaktu odejdą do innych gazet, do innych czasopism, na inne kanały YouTube'owe i firmę, abonentów i czytelników trzeba będzie szukać na nowo, od zera. A więc jeśli Kompakt wygra w sądzie, jeśli ta rozprawa w ogóle się odbędzie, wygra w sądzie, to i tak będzie za późno, a jeśli przegra w sądzie, co też jest możliwe, to będzie to przyczynek do następnych działań na tej samej podstawie prawnej. Podstawa prawna zostanie w sądzie potwierdzona. Co sądzicie o całym tym zajściu? Z jednej strony mamy wolność słowa, każdy może mówić, co mu się chce. Jak przesadzi, to nikt go nie będzie słuchał. Z drugiej strony, patrząc na Niemcy, patrząc na ich trudną historię, to może słusznie, że rząd próbuje utrzymać w ryzach skrajnych i radykalnych dziennikarzy. No ale jeśli tak, to musielibyśmy tą skrajność i ten radykalizm zdefiniować. Od kiedy, od jakiego punktu ktoś jest radykalny, od jakiego punktu ktoś jest ekstremistyczny, od jakiego punktu ktoś jest już za Rubikonem, który przekroczył. Z jednej strony mamy koncept dbania o to, co media podają i w jakiej formie. Z drugiej strony mamy koncept całkowitej wolności i pisania czego się chce. Za pomocą prawa prawdopodobnie nie zda się znaleźć złotego środka. Złoty środek można by znaleźć za pomocą moralności i popularyzowania wolnościowych idei. Ale w tym przypadku wygląda na to, że ani zlikwidowany Kompakt, ani likwidujący go rząd tą drogą nie chcą iść. Każdy ciągnie w swoją stronę. Jaki będzie efekt likwidacji Kompaktu, tego nie wiadomo. Jednym efektem może być akcja względem innych niezależnych wydawnictw w Niemczech. Z drugiej strony może być wzrost tego typu wydawnictw i ich popularyzacja. Z trzeciej strony, według mnie, efektem zamknięcia Kompaktu będzie zupełnie co innego, a mianowicie nic. Media mainstreamowe przemilczą, media niezależne pokrzyczą. Jeśli nawet sprawa w sądzie się odbędzie, to jej wynik będzie nieistotny, ponieważ będziemy już za parę lat zupełnie w innej polityczno-ekonomicznej rzeczywistości. A wy co sądzicie? Jest to zamach na wolność słowa, czy jest to uprawnione dbanie o zdrową debatę publiczną w kraju? A jak ta cała sprawa ma się do tego, co odbywa się w Polsce? Czy przejęcie telewizji na wątpliwych podstawach prawnych w Polsce miało jakieś większe skutki? Czy było działaniem bezprawnym? Czy było słusznym ominięciem prawa w słusznej sprawie?
Ja mam na to swoje zdanie, ale chętnie posłucham waszego. Listek Elf ze Stuttgartu. Odezwę się jeszcze. Na razie, cześć. A jakby ktoś chciał wspomóc mój kanał, byłoby mi bardzo miło, to niech swoje trzy pięćdziesiąt, albo dwa pięćdziesiąt, albo cztery pięćdziesiąt, albo jakąkolwiek inną sumę zainwestuje przez jeden z podanych poniżej w opisie sposobów. Można przelać PayPalem, przelewem, poprzez Patronite'a, poprzez Kup mi kawę. Możliwości cała masa. Będę się bardzo cieszył, będę bardzo wdzięczny i będzie to dla mnie motywacja. Listek Elf. Odezwę się jeszcze. Cześć.